W dziewiątej kolejce Orlen Superligi odwiedzamy Lubin. Dziś Zagłębie podejmuje ekipę Azotów Puławy. Gospodarze po dwóch kolejnych porażkach liczą na przełamanie. Goście po wygraniu z Legionowem chcą podtrzymać dobrą pasę. Pierwszą akcję w ataku przygotowuje ekipa Azotów Puławy. Jednolite ciemne stroje. Marcin Schodowski zatrzymuje próbę Kacpra Adamskiego. Okazja do kontry, no i wybornie to zostało zakończone. Najpierw podanie Schodowskiego cudowne, no i Dawid Krysiak pewnie chwyta piłkę. Zagłębie w ataku. Krupa do szóstego metra świetnie się odnalazł Zarzycki, Adamski. Jeszcze dogranie do obrotu, Schodowski. Będzie trochę więcej dynamiki po stronie Azotów. Krupa po raz kolejny jest nie do zatrzymania. Wyżej w obronie Puławianie. Tutaj Przybylski wychodzi. Także Marciniak, a Krupa po raz kolejny w tym meczu zdobywa bramkę. Dobra akcja jednego z liderów Azotów Puławy. Mówiłem Państwu o tym, że także statystyki w tym sezonie potwierdzają przydatność Rafała Przybylskiego do zespołu. Trzeci strzelec, drugi asystujący. Krupa. W Szczecinie można do znudzenia przypominać dokonania Pawła Krupy w ekipie, która kiedyś liczyła się w walce o wysokie cele. No, zatem mamy dwóch Polaków i Austriaka w drugiej linii Azotów. W tej oto akcji kapitalnie Adamski. A chwilę temu było dziesięć do sześciu. No i mamy dziesięć do dziesięciu. Kacper Adamski wrócił na plac, pokaże dwóch minut i od tego momentu pokazuje piękną i skuteczną piłkę ręczną. Cincadze zatrzymuje Pedryca. Moryń. Bekisz. Walka między szóstym a dziewiątym metrem. Tutaj opozycję. No ale całość łatwo zakończona przez graczy Azotów. No myślę, że nie brali pod uwagę kibice Azotów, że tu będzie ciężko. Komplet punktów. Janikowski. Procho miał z korzystnym wynikiem. Rutkowski. Bekisz, Bekisz, ależ trafienie, niesamowity rzut, bo z szansą, żeby poprawić rezultat po pierwszej połowie. Adamski. Adamski przespacerował się wszerz strefy rywali, niewiele brakowało, a Zagłębie ruszyłoby do szybkiej kontry. Śpieszy się Kelian Janikowski, Boris Żywkowicz, linia rzutów wolnych, wybijał się z dziewiątego metra. Jeszcze Jarosiewicz na naszych ekranach, ale już się schował w samiutkim narożniku, także dopiero teraz pojawił się ponownie, wracając na ławkę z dużą swobodą. Prezentował się przy pierwszej, drugiej okazji w pierwszej połowie, tym razem zatrzymany, ale Zagłębie cały czas z szansą, chociaż ostrzeganie o grze pasywnej. Moryń rzucał, nie zaskoczył Cincacego. On piłkę odebrał, Przybylski. Dobrze, Procho.
Pod względem liczby odbitych piłek. Przybylski i Ostrouszko. Jak to wpadło do siatki? Między obrońcami rywala, robiący przestrzeń Adamskiemu. Przybylski. Procho. Zarzycki i Przybylski. Przybylski, ależ dynamika. Patryk Iskra, rozgrywający Zagłębia, wrócił Piotr Rutkowski na plac. Krupa tymczasem, no fenomenalnie, fenomenalnie, bardzo ładny rzut. Podpowiem także, że Kacper Adamski, najskuteczniejszy gracz puławskiej ekipy, jeżeli chodzi o zdobycze bramkowe z ośmioma trafieniami. Krupa z lewego skrzydła, jest trafienie Rafała Krupy. Krupa, dziewiąty metr, piłka w siatce. Tym razem Kałużny w rywalizacji z Janikowskim, ale piłka puszczona do lewego skrzydła dotarło do Jarosiewicza. Może to nie przypadek, skoro ostatnie pięć spotkań między jednym a drugim zespołem kończyło się zwycięstwami Puławian. Paweł Krupa wyróżniony. Brawa, brawa, brawa. Ja Państwu dziękuję za uwagę, za dzisiejsze spotkanie z piłką ręczną. Życzę Wam dobrego wieczoru. Krzysztof Bandych. Pozdrawiam.